Jak piszesz scenariusz, to od czego zaczynasz?
Bardzo często od lokacji.
Od postaci.
Od bohatera.
Ja właśnie nigdy nie zaczynam od bohatera, a wiem, że dużo osób tak ma.
Za każdym razem jest inaczej.
No ja to, jak piszę scenariusz, to zazwyczaj muzyki dużo słucham i potem się piszę, i więc po prostu zaczynam scenariusz pisać i potem się zatrzymuję w pewnym momencie i nie wiem, co dalej.
Czasami pomaga mi zderzenie się z drugim człowiekiem, to na pewno, więc jakby cenię sobie przyjaciół, z którymi mogę porozmawiać.
Może jakiś sukces kiedyś odnieść by się chciało. Wiadomo, że tak, ale komu wolno, temu wolno, jak to mówią, nie? Wiadomo. Nie, ja uważam w ogóle, że to jest bardzo fajne miejsce takie, żeby trochę też się tak odkryć trochę jako twórca, nie? Tak na nowo może trochę. Albo w ogóle od początku, no bo wiadomo.
Co tak na mnie działa, mówię script, fiesta. Ej. Mówią, żebym dał sobie jakiś teraz freestyle, ja nie mogę tu spisać nic, bo jestem scenarzysta.
Odnajduję w sobie taką potrzebę faktycznie bycia bliżej człowieka, żeby tak bliżej człowieka i żeby się tej prawdy tam, ten taki jakiś niepoprawny entuzjazm w sobie wzbudzać, żeby tam bliżej, bliżej korzeni to wszystko łapać.
Ja w ogóle niespecjalnie wiem, co ja tutaj robię.
No ale coś wymyślam, nie? I jakoś to idzie.